Pablo Mocca, Lustrzane odbicie. Dedykuję Joannie Pąk. Gdyby nawet skończyło się wszystko we wspólnym kroczeniu po lodzie, nie zgaszę świec przyjaźni. Gdyby była najtwardsza próba, nie pokruszę jej lustrzanego odbicia. Wzdłuż nurtów Warty kroczą swawolnie woskowe istoty przypadku. Idą pewnie, lecz niepewnym brzegiem, jeszcze nie wiedząc, co się wydarzy lub nie wydarzy, bo wydarzyć się przecież nie musi. Na szklanej tafli toczy się spór krzywych fal. Giną one w nagłych ruinach wód przed świecą, która tuli jasność dnia z przewagą światłości nocy. Gdyby przeszłość mówiła, że nie warto, to jednak warto w tej chwili, której wiatr nie odbiera świeżości przyjaźni.